Wiadomość od Boga dla Ciebie dzisiaj. Moje umiłowane dziecko, przychodzę do Ciebie dzisiaj jako Bóg pełen miłości, aby przemówić do Twojego serca dotkniętego depresją. Widzę Twoje cierpienie, rozumieję Twoje wewnętrzne walki i troski. Nie jestem obojętny na Twój ból, a teraz pragnę dotknąć Twojego życia i przynieść Ci nadzieję. Depresja jest jak ciemność, która otacza Twoją duszę. Wiedz, że jestem światłem, które przenika nawet najgłębsze zakamarki Twojego serca. Chcę, abyś wiedział, że nie jesteś sam w swojej walce. Jestem tu z Tobą, trzymając Twoje ręce i wycierając Twoje łzy. Jestem Bogiem, który rozumie Twoje najskrytsze myśli i uczucia. Skomentuj, wierzę, jeśli wierzysz. Moje dziecko, gdy czujesz się przytłoczony ciężarem depresji, pragnę przypomnieć Ci o Twojej wartości i znaczeniu. Jesteś stworzony na moje podobieństwo, a Twoje życie ma cel. Moja miłość do Ciebie jest niezmienna i niezależna od Twoich doświadczeń. Niezależnie od tego, jak czujesz się w tej chwili, jesteś kochany i drogocenny w moich oczach. W chwilach depresji może być trudno dostrzec światło nadziei, ale pragnę przypomnieć Ci, że każdy wschód słońca niesie nowy początek. Twoja depresja nie jest Twoim przeznaczeniem ostatecznym. Daj mi pozwolenie, abym przemienił Twoje mroki w światło. Przez moją łaskę i moc możesz odzyskać radość i znaczenie w swoim życiu. Pamiętaj, że nie musisz przechodzić przez to sam. Jestem obok Ciebie jako wsparcie i pocieszenie. W mojej miłości znajdziesz ukojenie dla swojej duszy. Otaczam Cię swoją nieskończoną obecnością i obdarzam Cię spokojem, który przekracza wszelkie zrozumienie. Wierz w moją moc, która jest w stanie uleczyć Twoje rany i przywrócić równowagę w Twoim życiu. W depresji często towarzyszą Ci myśli o bezwartościowości i beznadziei. Ale ja widzę w Tobie potencjał i możliwości. Stworzyłem Cię z powodu i dla celu. W Tobie drzemie moc, która może wpływać na świat w pozytywny sposób. Pragnę, abyś spojrzał w głąb siebie i odkrył dar, jaki masz do dawania innym. Twoje doświadczenia i walka mogą być źródłem siły dla innych, aby pokonali własne trudności. Nie daj sobie zwyciężyć przez depresję, ale użyj swojej historii jako inspiracji dla innych, by pokazali im, że jest nadzieja na lepsze jutro. Pragnę, abyś odkrył, że nawet w najciemniejszych chwilach istnieje światełko nadziei. Wezwij moją obecność w swoim życiu, a ja przyjdę i przyniosę Ci pociechę. Zaufaj mi, gdyż jestem Bogiem, który jest wierny i który nigdy Cię nie opuści.
Wszystko, czego potrzebujesz, aby pokonać depresję, znajduje się we mnie. Moje dziecko, nie bój się prosić o pomoc. Wśród ludzi, których umieściłem w Twoim życiu, są osoby, które są gotowe, aby Cię wesprzeć i podać Ci pomocną dłoń. Nie musisz walczyć samotnie. Niech Twoje serce będzie otwarte na przyjęcie miłości i wsparcia, które są wokół Ciebie. Bądź dzielny i dziel się swoimi uczuciami, a zobaczysz, że jest wiele osób gotowych Cię wesprzeć. Pamiętaj, że depresja nie definiuje Twojej tożsamości. Nie jesteś depresją, ale jesteś osobą pełną wartości i potencjału. Odkryj swoje talenty, pasje i marzenia, które są ukryte w Tobie. Skoncentruj się na tym, co daje Ci radość i zadowolenie. Znajdź rzeczy, które wzbogacają Twoje życie i które pomagają Ci wzrastać duchowo i emocjonalnie. Nie zapominaj również o znaczeniu zdrowego stylu życia. Dbaj o swoje ciało poprzez regularną aktywność fizyczną, zdrową dietę i odpowiednią ilość snu. Równowaga między ciałem, umysłem i duchem jest kluczowa dla Twojego dobrostanu. Znajdź techniki relaksacyjne, które pomogą Ci złagodzić napięcie i stres. Dbaj o swoje relacje z innymi i otaczaj się pozytywnymi i wspierającymi osobami. Pragnę, abyś odkrył piękno wokół siebie. Zatrzymaj się na chwilę i doceniaj małe rzeczy, które przynależą do codziennego życia. Świat jest pełen cudów i niespodzianek, które czekają na odkrycie. Poświęć czas na kontemplację i medytację, a zobaczysz, jak wiele dobrego może wyniknąć z koncentrowania się na chwili obecnej. Moje ukochane dziecko, depresja jest trudnym wyzwaniem, ale nie jest nieodwołalnym wyrokiem. Jestem Bogiem, który daje życie, uzdrowienie i nadzieję. Nie jestem daleko od Ciebie, ale jestem blisko, gotowy, by Cię wspierać i prowadzić Cię przez to trudne przejście. Zaufaj mi i oddaj mi swoje zmartwienia. W mojej obecności znajdziesz spokój i uzdrowienie dla swojej duszy. Kiedy depresja próbuje Cię pokonać, wspieram Cię swoją niezachwianą miłością. Wierzę w Twój potencjał i w to, że masz siłę, aby pokonać to, co Cię dręczy. Wierzę w lepsze jutro dla Ciebie, pełne radości i znaczenia. Pamiętaj, że jestem z Tobą na każdym kroku, prowadząc Cię ku światłu i uzdrowieniu. W imię mojej nieskończonej miłości i mocy. Zostaw komentarz „Dziękuję, Boże” jako znak wdzięczności. Módl się ze mną. Wszechmogący Boże, staję przed Tobą jako Twój umiłowany syn, córka, prosząc Cię o pomoc w mojej walce z depresją.
Ty, który jesteś Bogiem miłości i łaski, wiedz, że nieustannie walczę z tą ciemnością, która otacza moje serce i umysł. Ale wierzę, że Twój światłość jest silniejsza od jakiejkolwiek ciemności, a Twoja miłość jest w stanie wyleczyć najgłębsze rany. Proszę Cię, Boże, otocz mnie swoją nieskończoną obecnością i tchnij w moją duszę nową nadzieję. Oczyść mnie z negatywnych myśli i uczuć, które mnie przytłaczają. Otwórz moje serce na Twoją miłość i daj mi siłę, by podnieść się z mojego upadku. Panie, proszę o Twoje uzdrowienie. Przywróć równowagę w moim życiu i pokieruj mnie na ścieżkę, która prowadzi do uzdrowienia i odnowy. Niech Twoja moc przemieni moje smutki w radość, moje zmartwienia w spokój, a moje wątpliwości w wiarę. Wiem, że nie jestem sam w mojej walce, bo Ty, Panie, jesteś ze mną. Ty jesteś moim pocieszycielem, który wyciera łzy z moich oczu i otula mnie swoją miłością. Wierzę, że Twój duch działa we mnie, dając mi siłę, by iść naprzód pomimo trudności. Proszę Cię, Boże, abyś przypomniał mi o mojej wartości i znaczeniu. Niech Twoja prawda przemówi do mojego serca, mówiąc mi, że jestem kochany, ważny i mający cel. Otwórz moje oczy, abym mógł zobaczyć siebie tak, jak Ty mnie widzisz, jako dziecko, które jest pełne potencjału i zdolne do wielkich rzeczy. Panie, proszę Cię o mądrość i odwagę, by szukać pomocy, gdy tego potrzebuję. Pokaż mi ludzi, którzy mogą mnie wesprzeć i prowadzić mnie na drodze do zdrowia. Daj mi pokorę, aby zaakceptować, że czasami potrzebuję pomocy innych, aby przezwyciężyć moje trudności. Wierzę, że Ty, Boże, masz moc uzdrowienia każdej choroby, w tym depresji. Niech Twoja łaska i miłość przyniosą mi pełne uzdrowienie i odrodzenie. Otwórz moje serce i umysł na Twoje działanie, abyś mógł działać w moim życiu zgodnie z Twoją wolą. Dziękuję Ci, Panie, za Twoją obecność i za to, że nigdy mnie nie opuszczasz. Dziękuję Ci za Twoją miłość, która jest silniejsza od każdej depresji i cierpienia. Daj mi siłę, bym mógł codziennie stawiać kroki w kierunku uzdrowienia i odnowy. Wszystko to składam przed Tobą, Boże, w imię Jezusa Chrystusa, który swoją ofiarą na krzyżu przyniósł nam zbawienie i nadzieję. Amen. Mam nadzieję, że ta wiadomość była dla Ciebie inspiracją. Jeśli Ci się spodobała, napisz Amen i podziel się tą wiadomością z kimś, kto również potrzebuje jej usłyszeć. I nie zapomnij zapisać się na nasz kanał, aby otrzymywać więcej inspirującej treści tego rodzaju. Do zobaczenia następnym razem.